Cześć, z tej strony Barolek.
I Gandalf.
Witamy w naszym podsumowaniu opinii oraz recenzji gry Ironwood od wydawnictwa Mindclash Games, a wkrótce w Polsce wydane zostaną przez wydawnictwo Portal Games.
Tak.
Wkrótce, nie wiem kiedy wkrótce, ale w tym roku prawdopodobnie.
Nie wiemy. Natomiast grę otrzymaliśmy, już wspomnieliśmy w poprzednim filmie, ale też warto wspomnieć w tym, otrzymaliśmy od wydawnictwa Mindclash Games.
Thank you very much.
Great game.
Yes.
<laughs> To się zaraz okaże.
W każdym razie, wyszło nam ponad, nie, równo 2 godziny, wyszła nam rozgrywka, wy widzicie, że pewnie jest jakieś z pół godziny krócej, tak coś obstawiamy. Jest to zdecydowanie taki tytuł szybki, szybki, no względnie szybki, na dwie osoby, no ale taki do zagrania nawet bym powiedział na koniec wieczoru, nie? Po jakimś ciężkim euro mam jeszcze godzinkę, siadamy do Ironwooda, pyk, pyk, pyk i do domu.
Znaczy, jeśli dobrze jesteście ograni w tą grę, to spokojnie, wydaje mi się, w godzinkę jesteście w stanie zamknąć. Zwłaszcza, że gra ma bardzo szybki setup, tak? Każdy gracz ma swoje pudełeczko, w którym mieszczą się jego komponenty.
Tak.
Tak naprawdę <laughs> to jest wszystko, mamy dwa pudełka w grze i instrukcję z planszą. Wyciągamy tylko pudełka, wyciągamy karty, rozkładamy jednostki, możemy już grać. Jakby tutaj filozofii za bardzo nie ma, więc jakby setup tej gry to jest ekspres, a sama ładnie tak samo, a sama rozgrywka też jest bardzo, bardzo sprawnie przebiega i nie trwa długo, bo
Chowanie tak samo. Znaczy to też trochę zależy od graczy, ale raczej ta godzina, powiedzmy półtorej godziny to jest maks, nie? Bo jednak w którymś momencie któryś z graczy gdzieś tam popełni błąd, albo drugi sobie lepiej poradzi.
wydaje mi się, że to też zależy od stylu rozgrywki, bo można zagrać wyścig, gdzie kto pierwszy wybuduje totemy, kto pierwszy wybuduje kuźnię i jakby troszkę możemy nie walczyć ze sobą, tylko ścigamy się, kto pierwszy to zrobi, ale raczej to się w grze może nie wydarzyć, bo raczej będziemy starać się przeszkadzać też sobie.
Chyba nie. Musimy robić swoje rzeczy i pilnować przeciwnika, nie?
Dokładnie tak, więc jakby tak jak tu też, jak widzieliście może rozgrywkę, były sytuacje, gdzie już wiedziałem, że Bartek jest w stanie w kolejnej rundzie wynieść ten totem, czyli otrzymać ten jeden z 3 punktów. No to ja w tym momencie odpuściłem swoje cele i zacząłem robić wszystko, żeby on tego nie zrobił. Więc da radę tutaj tak fajnie podziałać.
Tak, trzeba kontrolować przeciwników. Natomiast jestem ciekawy, bo tu rzeczywiście nie ma innego sposobu na skończenie rozgrywki, jak nie zrobienie 3 punktów zwycięstwa, powiedzmy, czyli trzech, jednego tego warunku spełnienia, typu jak nam się skończy talia, tasujemy, gramy dalej. I w zasadzie jakby było dwóch takich jakichś mosiężnych graczy, tylko by się kontrolowali, a nie robili celów, to gra mogłaby się nie skończyć teoretycznie.
<laughs> To mogłem nie skończyć gry.
Oczywiście, no wiadomo, że raczej jest to bardzo rzadki przypadek, ale mogłoby tak być, nie? Gdybyśmy tylko siebie kontrolowali, a nie robili w ogóle swoich funkcji, to gramy, aż po prostu nie padniemy.
Tak, aż nasz świt zastanie.
<laughs> Tak jest. Więc czas nieograniczony.
Natomiast jeśli chodzi o zasady, no to jest to dość prosta gra, też trzeba powiedzieć. Tam wszystko, wiadomo, opiera się na kartach i karty mają słowa klucze, przy czym tych słów kluczy nie jest aż tak dużo jak, nie wiem, na przykład w Paganie na przykład, nie?
Paganie.
No tam karty były bardzo różne, tu mamy większość rzeczy nawet wypisana, no to są w sumie ikonki, no nie będziecie tego widzieć, natomiast słów kluczy jest tak naprawdę na jedną stronę, jest ich około tam 15, tak jak patrzę na szybko. I z czego tam draw czy discard jakby też są zawarte, nie? Czyli naprawdę mechanik tutaj takich indywidualnych na kartach nie ma dużo, nie? No bo głównie my się ruszamy jednostkami, atakujemy i produkujemy nowe jednostki i tak dalej, nie?
No tak, są specjalne akcje, które możecie coś zbudować, właśnie czy ten totemy dotyczące totemów, ale to są tak naprawdę pojedyncze jakieś rzeczy.
Tak.
Jedno ze słów kluczy jest resolve, czyli tak naprawdę rozpatrz jakiś efekt na karcie, który robimy jakby z bazy, tylko czasem jest jeden albo dwa efekty, więc to ciężko nazwać jakimiś dodatkowymi słowami.
Mhm. Mhm. Tak, i już jakby zostawiając nawet to, co jest na kartach, bo też jakby karty są w miarę dobrze opisane, chyba raczej w większości problemów nie mieliśmy. Natomiast same zasady już abstrahując od kart też są proste, no bo ruch jest tutaj dobrze zarysowany, to jest taki klasyczny ruch typu mogę się ruszyć jedną jednostką maksymalnie raz, no i tam ileś punktów ruchu mam do wykorzystania. Największą trudnością jest to, żeby załapać, że mamy dwa osobne swoje terytoria, ale to jakby też nie jest jakaś wyższa matematyka czy fizyka i tyle, nie? I tak naprawdę no, zasady główne są proste.
Znaczy każdy ma takie własne, może nie traki, ale własne linie, po których może się poruszać i nigdy sobie jakby nie wchodzimy ze sobą w konflikt, jeśli chodzi o poruszanie się, ale jakby chcemy być w tych miejscach, bo sąsiadujemy wtedy z różnymi lokacjami i to jest ważne.
To jest trochę jak w Roocie, jak ten shop łazi, nie? On też ma swoje pola, a reszta graczy łazi po tych ścieżkach.
No, trochę tak.
W każdym razie, moim zdaniem jest to tytuł dość takiej średniej ciężkości, nawet powiedział niżej. Tutaj zabawa przychodzi wtedy, kiedy już walczymy przeciwko sobie i troszeczkę musimy rozgryzać przeciwnika. Fajnie jest, jak znamy jego karty, bo my nie zagraliśmy w tą grę. A właśnie, to też trzeba powiedzieć, że no, nie tyle, co są to nasze pierwsze wrażenia, natomiast nie mamy tutaj dużo partii. To jest nasza trzecia partia w tą grę i w zasadzie, bo po pierwszej partii trochę się zniechęciliśmy, nie?
I odłożyliśmy grę na kilka miesięcy prawie, że?
I leżała. Tak. I teraz do niej wróciliśmy i to też trzeba troszeczkę zaspoilerować, że ta pierwsza partia, i to też ja zawsze to powtarzam, pierwsza partia jak naleśnik, do wywalenia i bierzcie to pod uwagę, bo tutaj z tą grą ja się troszeczkę muszę przeprosić, bo po pierwszej partii już naprawdę było moim zdaniem słabo, a z każdą partią jest coraz lepiej.
Zwłaszcza, że Bartek to wygrał wtedy, nie?
No, to nie miało znaczenia, bo tam nie znaliśmy w ogóle kart, a to znajomość kart swoich i przeciwnika dużo robi. Bo teraz grając my wiemy, że Okej, mamy te trzy warunki zwycięstwa, ale są karty, które trochę to okłamują, typu ta twoja właśnie, że wchodzisz i budujesz, albo ta moja, że ja po prostu spawnuję totem, nie?
Tak, dodatkowe z czapki.
Albo nawet jak ty go pilnujesz lokacji, to też mogę go zrobić. Więc są takie karty, które łamią te zasady i warto wiedzieć, że one są. No plus dodatkowo jakieś tam dziwne, typu właśnie ta walka, nie?
Są karty do walki, że na przykład ignoruje całą Bartka dominację, na przykład to może się wtedy zdziwić, bo w ogóle nie chciał karty zagrywać, gdyby nie zagrał, to by przegrał na pewno, bo ja bym po prostu go skontrował jedną kartą.
Tak.
I więc jest tutaj dużo takich kart, które działają troszkę inaczej niż inne i trzeba zwracać na to uwagę, co się może wydarzyć.
Mhm.
Jeśli znamy przeciwnika, co robi, na przykład gdyby Bartek mnie znał i wiedziałby, że zbieram dużo jednostek w jednym lokacji, to już może mieć podejrzenie, że jeśli nawet sąsiednio mam fundament, że będę chciał zagrać kartę, która pozwala mi zbudować za darmo totem i wtedy może już reagować bezpośrednio. Jeśli nie znacie tych kart, no to trochę będziecie zaskakiwani. Taki był efekt naszej pierwszej partii, gdzie troszkę patrzyliśmy, że wow, co to możesz robić. I było to takie wrażenie, że w sumie gdybym wiedział, to może bym coś zrobił, ale jak nie, no to nie miałem na to wpływu.
Mhm.
Więc ta gra też muszę powiedzieć, że ona zyskuje z każdą partią. Tak sobie właśnie po nagraniu rozmawialiśmy chwilę, że ja nawet na jakichś naszych live'ach wspomnieliśmy, że tak średnio nam Ironwood podszedł. To teraz zagraliśmy ostatnie dwie partie i z każdą partią ta gra właśnie zyskuje u mnie, nie?
Mhm.
Więc mimo tego, że ja niespecjalnie przepadam za grami dwuosobowymi, to jednak zaczyna to fajnie działać tutaj.
Mhm. Ja lubię, że jestem słaby w takie gry strategiczne, bitewne, a trochę to jest taki tytuł, nie? No bo jednak tutaj głównie się bijemy, ale lubię, jak takie tytuły są fajnie zrobione właśnie i ten coraz bardziej do mnie przemawia, więc no, może jeszcze parę razy na stół wyląduje, ale to jeszcze na finalne opinię posłuchacie na sam koniec i oceny 8 na 10 albo 4 na 10.
Natomiast co do walki jeszcze, ja bym chciał wrócić. Walka działa podobnie, jak też wspomnieliśmy tutaj na filmie, jak walka w Chaos Order, Ład Chaosu, albo też bardziej nawet w Zakazanych Gwiazdach, gdzie mamy te trzy statystyki, zagrywamy jedną kartę i rozpatrujemy, porównujemy te statystyki.
Mhm. Ład chaosu.
Jeśli jest atak, obrona nie rozstrzyga walki, to wtedy mamy tą dominację, jakąś tam w innych grach to się inaczej nazywało. To jest jakby w samym zamyśle fajnie to działa, ale jakby w mojej ciągłej opinii jest coś takiego, że to jest takie kamień, papier, nożyce, czyli wyczuwamy, kto co zagra i albo się uda, albo się nie uda.
Kamień, papier, nożyce.
I to tak często było w naszych tutaj walkach, gdzie Bartek raz stracił wszystkie jednostki, bo no, złą kartę po prostu zagrał, którą ja skontrowałem, próbując przewidzieć, co zagra, a tak naprawdę gdybym zagrał zupełnie inną kartę, to by spokojnie to wygrał, nie? Więc jakby to jest takie trochę, ja nie lubię czegoś takiego za bardzo w grach, że na tej zasadzie wygrywa się walki.
Tym bardziej, że tutaj jesteś ograniczony do tego, co masz na ręku i czasami jak masz albo mało kart, no to też wiadomo strategia, bo jak widzę, że masz mało kart, no to szansa, że cię zaatakuje, jest większa, że wygram, bo masz ograniczoną rękę.
No.
A tutaj w zależności od tego, co dobierzemy, bo te karty są Różne. Mi się nie podoba trochę to, że jak karta jest mocno, ma umiejętność, to też mocno ma statystyki. Wiadomo, że to jest dla balansu, bo zrobię albo to, albo to, ale wtedy jakby, no nie wiem. Są takie sytuacje, że tak jak teraz ja atakując to Ferrum, co prawda mogłem się powstrzymać, bo był ten moment, że jakbym wygrał z Ferrum, to kładę totem, no ale też tu trochę nie ma na co czekać, bo Gandalf by tam zaraz zrobił armię i wtedy już mi ta karta w ogóle nie działa i nie miałem co zagrać, żeby się wybronić, bo mi tam chodziło tylko o to, żeby się wybronić, żeby nie zginąć, bo tam dominacji miałem, coś tam było, nie, nieważne. W każdym razie nie miałem co zrobić i są takie momenty, że troszeczkę ta trochę losowość doboru kart nas będzie karać, ale nie ma ich aż tak dużo, mi się wydaje. Ale zgoda, ta walka jest taka troszeczkę właśnie kamień, papier, nożyce i trochę jest taka mało atrakcyjna, w sensie takim, no zagrywamy kartę, liczymy punkciki. Czasami w tych walkach są fajne rzeczy dodatkowe, dochodzą typu, tak jak mamy w Chaos Order, że mieliśmy jakichś bohaterów, każdy działał trochę inaczej, dochodziły jakieś takie, pogłębiały tą walkę, jakieś dodatkowe umiejętności i tak dalej. Tutaj jedyne, co może nas zaskoczyć w walce, to te karty właśnie specjalne ataku, których jest bardzo mało. W sensie, tak, jedna w całej talii, które działają tylko w momencie na walkę, czyli nie mogę ich zagrać tutaj jako akcję.
Jedna czy dwie karty w całej talii, nie?
I one wtedy mają jakieś takie dodatkowe elementy, tak jak ty miałeś właśnie, że nie liczymy tego, tego, nie liczymy dominacji, a ja miałem coś takiego, że usuwam jedną jednostkę, ale mam od groma tam ataku wtedy, nie?
No, no, no.
Więc no, walka jest ok, tak, ok. Nie ma bez szału, nie jest jakaś taka super emocjonująca, ale jest ok i jest prosta też do wytłumaczenia, nie?
Tak, z drugiej strony jak, to też jest jakby, to ma sens, tak? Jak pójdziecie dużą liczbą jednostek na mniejszą, no to wiecie, że na pewno wygracie. Tutaj nie ma tak jak jest w Cyberpunku, tym portalowym, że tam nawet jedną jednostką jesteś w stanie wygrać walkę, bo
Czy tam się nie wygrywa walk, tylko się robi misję po prostu.
no tak, ale generalnie możesz wycofać inne jednostki, to tutaj jakby tego nie ma. To jakby, że pójdziesz grupą, to nawet nieważne co zagrasz i tak jesteś w stanie to wygrać. Pytanie tylko, czy dużo jest tam.
Nawet powiedziałbym więcej i gra, którą jest uważana za jedną z najlepszych, sami ją lubimy, czyli Władca Pierścieni, Wojna o Pierścień, no to też możesz wjechać grupą milion orków na trzech koni, a jak będziesz rzucał same jedynki, no to nie wygrasz, nie?
Znaczy to właśnie jest kwestia losowości, której tutaj nie ma, jeśli chodzi o walkę i co akurat jest na plus, ale z drugiej...
Znaczy jest trochę na tych kartach, ale zdecydowanie mniejsza niż rzucanie kostką, nie?
No tak, znaczy jest losowość w doborze kart, ale już sama walka nie jest podyktowana żadną losowością, tylko grą umysłów i przewidywaniem, co zrobi inny przeciwnik.
Gra umysł.
<laughs> No, mentalista.
Mentalista. Co ty masz, to wszystko wiem. Także no, jakby kończąc temat walki, jest ona dla mnie ok, po prostu, nie?
Okej.
Ani super, ani beznadziejna, jest ok.
No, mi tak średnio podchodzi, no ale okej. <laughs> Idziemy dalej.
No, czyli taka ok, no. 5 na 10?
8 do 2.
I co? Lecimy dalej. Regrywalność tej gry.
I ciężko powiedzieć po trzech partiach, bo tak jak mówiliśmy, jest coraz fajniej. Ja największy problem po tej pierwszej partii miałem z tym, że ta gra tu się reklamuje, że jest highly asymmetrical i ta asymetria, czyli wysoce asymetryczna, ta asymetria tutaj jest i jest odczuwalna, jak się trochę pogra, że te frakcje są zupełnie inne, bo elfy są takie elfy, leśne ludki są takie bardzo dynamiczne i biegają po tym lesie jak wariaci i sobie tam atakują zawsze gdzieś do skoku, mają więcej tych ataków, są o dziwo bardziej agresywne niż krasnoludy. Krasnoludy są bardziej defensywne. Ja cały czas mówię krasnoludy, ale to są żelaźni ludzie.
No, tak. Znaczy po tych jakby rysunkach wydawałoby się, że no, ci metalowi to są bardziej ci agresorzy, którzy będą się bili, a jednak to są bardziej defensorami, a właśnie te biegające po lesie ziomalki sobie od nas no, dziobają, nie?
Tak. Tak. I trochę czuć jakby ten feeling tych frakcji, właśnie tę dynamikę i to bardziej takie... Twoi są tacy toporni, oni łażą z tych z góry na gór, takimi przewalają się tymi oddziałami, a oni tam se skaczą.
Mhm.
Natomiast no, sama talia i sama jakby zawartość tych kart, ona jest dość taka jednotematyczna, w sensie ruch, atak, ruch, atak, tyle ataku, tyle ruchu, albo coś tam, albo coś tam. I to jest większość kart. Oczywiście są takie jakieś specjalne, jest ich trochę mniej. Natomiast
No mów.
nie no, ja teraz mówię też trochę o mojej talii, nie?
<laughs> No, no.
Bo to się wszystko opiera, tak jak mówiliśmy na początku, o parę słów kluczy, nie? Tutaj nie będzie jakichś takich mocnych, mocnych game changerów. Będą kilka, ale nie dużo. Trochę się zapętliłem w ogóle.
<laughs> Się tak widzę.
Jeśli chodzi, dobra, no podsumowując, nie jest to aż tak regrywalny tytuł, jakbym się spodziewał, przez tą wysoką asymetrię, która jest trochę zakłamana. Natomiast i tak jest regrywalny, no bo tutaj wszystko zależy od sytuacji, co nam tu co nam dojdzie, co nam nie dojdzie i tak dalej, nie? Jak pójdziemy, jak będziemy strategicznie, czy agresywnie, czy defensywnie. Wszystko zależy od graczy trochę, o to chciałem powiedzieć.
Pięknie to powiedziałeś. <laughs> Okrętkę, ale okej. Znaczy, w grze macie do zrobienia jeden cel. Albo zbudować 3 totemy, jeśli gra się leśnymi ludkami, czyli dziadami, albo
Inaczej, każda frakcja ma 3 przedmioty do ogarnięcia.
no, każdy musi zdobyć 3 punkty generalnie. To jest jedyny cel, jaki mamy do zrobienia w grze.
O, tak.
Jakby tutaj nie będzie innych celów do ogarnięcia. Regrywalność polega na tym, w jaki sposób to zrobimy, czyli głównie polega na drugim aspekcie gry, czyli na losowości, na dociągu kart. To, co będzie nam dochodziło, to będziemy mogli generalnie robić w grze.
Mhm.
Mamy 3 startowe karty, które mają tak naprawdę wszystkie niezbędne akcje, które nam są potrzebne, żeby skończyć grę. I tak naprawdę możemy próbować grać tylko na nich i może się uda, może nie. Chociaż jest to nierealne wręcz. Ale jest taka opcja, że wszystkie te potrzebne rzeczy są na tych kartach.
Natomiast oczywiście dobór tych kart, które będziemy dobierać z talii, będzie miał wpływ na to, co będziemy mogli zrobić w grze i to jak ją rozegramy. Ja miałem dzisiaj partię, że w ogóle na przykład nie dobierałem kart golemów, one są dosyć mocne, jeśli chodzi o defense i mógłbym łatwiej się bronić, na przykład Ferrum, który Bartek mnie atakował i bym sobie tam zostawił golemika czy tam dwa i mógłbym fajnie się tam odpuścić, to i Bartek by nie był w stanie tego za bardzo przejąć. No ale z drugiej strony dociągałem inne karty, które pozwalają mi coś innego robić, na przykład poruszać się mocniej i lepiej tym drillem moim, który pozwala mi zdobywać te kryształki. Nie? Więc no, regrywalność bazuje bardziej na tym, w jaki sposób będziecie dociągać kartę, aniż na to, że będziecie robić coś innego w grze.
Tu jeszcze jedna rzecz, o której nie powiedzieliśmy na rozgrywce, jak oglądaliście, też, bo ja nie atakowałem ani razu twojego wiertła. Wiertło też można atakować, w sensie, no jeżeli karta mi na to pozwala. I wtedy, jeżeli jest bo jeżeli inaczej, jeżeli atakuję oddział, przy którym jest wiertło, jeżeli wygram, no to wiertło zostaje automatycznie zniszczone i wtedy działa to w ten sposób, że jakby ten track wiertła się resetuje, wiertło traci wszystkie kryształki, ja jeden z nich biorę do siebie, a wiertło wraca do ferrum. I to też jest sposób, żeby pilnować tego gracza właśnie, żeby za dużo nie produkował, czyli atakować wiertło, a z drugiej strony gracz metalowy musi po prostu pilnować tego wiertła, nie?
Znaczy, to jest taki według mnie plus tej gry, że musimy cały czas kontrolować, co przeciwnik robi i co ma.
No to standardowo w takich tych, nie?
I to jest, przechodzimy do interakcji tutaj, bo to jest naprawdę tutaj na kilku poziomach, tak? No, pierwsza rzecz to to wiertło, o którym już zaczęliśmy mówić. Jeśli ja dużo na tym wiertle nazbieram rzeczy, to to jest rzecz, która jest bardzo atrakcyjna dla przeciwnika, żeby mi to szybko rozwalić, bo ja nie dostanę tych kryształków, które to wiertło zebrało. Tak, z drugiej strony ja chcę to wiertło bronić, więc troszkę na czym się skupiam, żeby to na tym się ustawić. Jak już na przykład Bartek odkryje, czy leśne dziady odkryją jeden totem, no to już ja już mam trigger, żeby szybko tam lecieć i atakować jednostki, które mogą się pojawić, żeby zabrać ten totem. Bartek z kolei z drugiej strony, jeśli wie, że ja już jestem tutaj jednostkami na jakimś terenie zewnętrznym, to jest potencjał, że ja będę chciał budować tutaj fundamenty, a w kolejnym ruchu już będę chciał budować no, kuźnię, tak?
Kuźnie, no.
Więc znowu to jest potencjał. Reagujemy na to, próbujemy wygonić te jednostki stąd, bądź jeśli jest ktoś chce budować kuźnię, atakować ferrum, żeby zabrać kryształki graczowi, temu metalowemu. Więc tu jest takie cały czas ta interakcja występuje, bo cały czas musimy obserwować, co robi inny gracz. I tu nie ma czegoś takiego, że każdy gra sam sobie, coś tam będzie i jakoś tam sobie to podziałamy, nie? Każda nasza zagrana akcja to jest tylko patrzenie, co ktoś robi, w jaki sposób może nas przyblokować, skontrolować i przeszkodzić nam.
Mhm. No jakby na mapie nie ma ukrytych rzeczy. Wszystko jest jawnie odkryte, wiemy, co inny gracz chce zrobić. No i musimy temu po prostu przeciwdziałać albo robić swoje, nie? Podoba mi się w tej grze też to, że jakby wcześniej trochę na to narzekałem przy walce, że na przykład nie ma bohaterów, jakichś umiejętności specjalnych, ale z drugiej strony on to bardzo wygładza grę i robi ją mega bardzo czytelniejszą. To znaczy jakby no, znam dokładne informacje, wiem, ile masz siły w danym regionie, wiem, Co się stanie, jak cię zaatakuje i mniej więcej co mogę tam, na co mogę sobie pozwolić. Tak jak nasza praktycznie finałowa walka, gdzie wjechałem dwoma jednostkami na chyba 10, no to jakby tam chodziło mi o to, żeby cię tylko przetrzebić i tyle, nie?
Ja wiem. No.
Drugą kartę, którą pokazywałem na rozgrywce, to też, jeżeli nie oglądaliście, no to zobaczcie sobie ostatnią walkę, to bo wahałem się między dwoma. To jest druga, to była taka, że dawała mi dużo dominacji, ale zero tam ataków i tak dalej, po prostu jedynie co mogłem zrobić wtedy, to cię przepchnąć, wycofać, nie?
Mhm.
Ale to mi trochę mało dawało, raz, że raczej chyba mi się nie udało, bo ty też zagrałeś to samo, a dwa, że odwlekłbym tylko nieuniknione, nie?
Tak.
Więc wolałem cię tam przyatakować. Więc tutaj jest fajnie, że widzimy, jakby sytuacja na planszy jest klarowna i te kontry wtedy są dużo łatwiejsze.
Mhm.
Jedyne nie wiadomo to, co tam on ma w kartach i co może mi tutaj wyczarować, nie? Przeciwnik.
Mhm.
Więc tutaj jest do spoko. No interakcyjna to jest gra jakby głównie interakcyjna, no bo przecież walczymy przeciwko sobie tak naprawdę, nie? To, że mamy swoje cele, no to bardziej próbujemy utrudnić graczowi zrobić, a swój robić przy okazji, niż tam każdy swoje, nie?
Mhm.
Bo to by było bez sensu chyba moim zdaniem.
Mhm.
Więc no interakcja na mega wysokim poziomie, nie?
Tak.
Tutaj też jeśli chodzi, co prawda to nie ma nic wspólnego z interakcją, natomiast jest tutaj tryb solo i jest on bardzo rozbudowany, tak jak patrzyłem sobie z grubsza, ponieważ możemy grać albo właśnie przeciwko Iron Botowi, albo Woodbotowi.
Mhm.
Mamy drugą planszę z tyłu i jest do tego sporo komponentów, tam jakaś mała talia, jakaś kostka w ogóle magiczna i dość spoko to działa. Nie wiem, kto to robił, pewnie Turci,
<laughs> Nie wiadomo, ale...
ale jest ten tryb solo i jak macie ochotę, to można sobie przetestować, nie? Natomiast na samą też, bo o regrywalność tak przeleciliśmy, na samą regrywalność też wpływa to, że te frakcje są dwie i zawsze można sobie zagrać inną, czyli po dwie jedną już masz cztery partie.
<laughs>
A cztery partie to jest średnio, co się gra w grę planszową, nie?
No tak jest, tak jest. Dobra, idąc dalej o losowości troszkę już mówiliśmy.
Mhm.
Gra to jest cecha w sumie tej gry, to nie jest wada, że ona jest losowa, jeśli chodzi o karty. Zawsze jak są karty, no to po prostu będziemy dobierać w losowej kolejności. To jest ta losowość, która cechuje tą grę.
Mhm.
Czy to jest minus, czy nie, w pewnym momencie może mieć to dla Was być korzystne, w innym momencie nie, no ale jakby tak to działa.
Dużym plusem tej gry jest to, że te kart się nie za dużo biera. Mamy te trzy startowe, które są na ręku zawsze i jakby dobra, a plan awaryjny tak zwany, ale te karty, które dobieramy, no raczej nie ma czegoś takiego, że nie wiem, a dobra, ta karta jest beznadziejna, już mi się nigdy nie przyda. One są sytuacyjne i zawsze, no nie było takiej sytuacji, że miałem kartę, której nie potrzebowałem i chciałem ją odrzucić, tylko bardziej ona jest fajna, ale nie na teraz, nie?
Mhm. Tak, tak. Do niej się trzeba przygotować. Jakby macie karty, gdzie macie mocny efekt, ale nie możecie go zrobić od razu, musicie poprzedzić to kilkoma akcjami, żeby móc wykorzystać go.
Tak. Mhm.
A nawet jeśli karta sama nie daje Wam jakiejś fajnej zdolności, to najczęściej ma fajne jakieś ataki, które też mogą coś zrobić, tak? Ja na przykład miałem taką sytuację, gdzie miałem jedną kartę, którą wiedziałem, mogłem Ci podmienić kartę tej wizji z inną kartą, ale wcześniej podejrzewałem, wiedziałem, że tamta będzie bardziej dla Ciebie korzystna, więc nie chciałem tego robić, ale wykorzystałem tą kartę normalnie na ataki obrony, co mi też dużo fajnych rzeczy zadziałało, nie?
Nie chcesz.
Więc Fajnie, że te karty mają dwie możliwości wykorzystania ich. To nie jest tak, że mam kartę na ręku z czapy i nic nie mogę z nią zrobić.
Mhm. Zawsze coś się przyda, plus no elfy, bo ty chyba nie masz burna w ogóle, nie?
Nie mam Berna, nie widziałem.
Plus elfy, czy też leśne ludki mają ten właśnie umiejętność burn, czyli palenia kart z ręki, co samo w sobie się przydaje, bo wtedy ta karta, która pali, jest mocniejsza, a niektóre karty spalone dają jakieś bonusy, co ja tam też raz mi się udało pokazać.
Jakie palisz, no? Mhm.
Więc no talia gra, mimo że te karty są, mówię, dla mnie trochę monotematyczne, ale to jest tylko taki mój przytyk, natomiast ona gra i to nie ma tak, że dobra, bo dobieram karty i dobieram, bo szukam jakiejś tam jednej fajnej, nie?
Znaczy tak, w grze jest 35 kart tych specjalnych. Mamy 3 dodatkowe i te karty są po dwa, większość jest po dwa z każdego rodzaju mniej więcej.
Mhm. Te najmocniejsze chyba są po jednym, nie?
Te najmocniejsze są po jednym, są takie specyficzne, które pozwalają budować jakoś tam taniej, bądź u Ciebie robić te totemy, ale w większości są po dwie z każdego rodzaju.
Mhm. No i jakby zamykając już tą naszą opinię, recenzję, oczywiście wygląd, klimat, nad tym trzeba tutaj chwilkę podebatować. Znaczy w sumie nie ma o czym gadać, no Mindclash, tak? Mindclash, raz, że Mindclash nie robi brzydkich gier, nawet jak są średnie, jak na przykład ta Septima, na którą się trochę znęcaliśmy, to i tak była piękna. Ta też jest bardzo, bardzo fajnie wykonana. Mi się podoba w zasadzie wszystko. Oprócz mapy, trochę mapa jest taka średnia i tak jak właśnie montowaliśmy do Gana, że jest mega nieczytelna w kamerze, dajcie znać, co o tym myślicie, czy widzieliście na początku w ogóle cokolwiek na tej mapie?
Tak, bo jakby te góry z lasami się mocno zlewają tak na dzień dobry, jak się tak spojrzałem przez widok kamery. Jak jestem na planszy, to lepiej to wygląda z bliska, natomiast nie wiem, czy wy będziecie w ogóle widzieć na początek pierwszy rzut oka te różnice i tu ciężko jakby pamiętać przy pierwszej grze, którędy ja się mogę poruszać, którędy może się poruszać gracz, nie?
Mhm.
Bo są niby te wytyczone takie ścieżki, ale to są takie rysunki, jakby drzewa są na przykład, tak?
Ścieżki.
No to jest twoja ścieżka, ale musisz rozkminić, że te drzewa się czasem chowają za górami, to jest, nie wiem, czy to jest ścieżka, czy to już się skończyła, czy jeszcze nie. Tak samo,
No w zasadzie każdy sąsiadujący ze sobą obszar sąsiaduje ze sobą, mowa o lasach, tylko nie jakąś tam krawędzią rogiem, nie?
tak. Mhm.
To powiedział.
Ja wiem, ale na przykład drogi idą pod tunelami, które są nad lasami, czy tam pod lasami.
Mhm.
Jakby ciężko jest jakby czasami tak rozkminić w ogóle bezpośrednio, natomiast potem jak zajrzycie, że tu bardziej chodzi o sąsiedztwo koło siebie tych lokacji, to jest tylko możecie między nimi chodzić, to potem łatwo to obczaić, nie? Natomiast jakby no wizualnie to takie, no, trochę mam wrażenie jest napaćkane na tej mapie. Natomiast same komponenty w ogóle metalowe, kurde, podział na frakcje. Jeden gra drewnem i ma drewno, drugi gra metalem, więc ma metal, miazga, tak?
Mhm.
To jest w ogóle
Chociaż tak jak się zastanowić, to no dobra, krasnoludy jeszcze sobie wykorzystują ten metal wiercą, a elfy moje leśne ludki niszczą to drewno na totemy.
krasnoludy.
Nie kochają natury.
<laughs> No widzisz. Znaczy to jest fajnie pomyślane i mamy kryształki, które tak naprawdę możemy obydwoje korzystać, więc one nie są ani takie, ani takie, nie?
<laughs> Nie, to jest mega fajny zabieg, no. Są plastikowe. Tak.
Więc
No i kryształki, te kostki do znaczenia pasywek. Bo to są karty, chyba ja mam jedną czy dwie takie karty, która pozwala tą kostkę dać gdzieś na jakiś region i wtedy Gandalf tam drożej chodzi.
tak jest.
Ale mi akurat nie doszło. To jest bardzo fajny zabieg, on jest też zaaplikowany w Spirit Island, czyli tam właśnie dobrzy Czyli te duchy leśne były drewniane, a wszystko inne, co złe, to napływało z Europy, to plastikowe.
Tak, tak. Mhm. Tak, i się zwalczało.
Więc to jest mega spoko zabieg. No te metalowe elementy robią robotę. Świetnie to wygląda i bo drewniane to drewniane, wiadomo, ale te metalowe są fajne, takie do zabawy i ładnie wyglądają. Przy czym też pewnie podnoszą cenę, nie?
Pewnie tak. Natomiast świetne jest zrobione inserty do tej gry, czyli każdy ma swój własny. Tak jak wspominałem na początku, po prostu rozkładamy i gramy.
Tak.
I to jest mega, jeśli chodzi o szybkość rozkładania gry, składania jej, nie ma żadnych woreczków, żeby to wrzucać tam, wszystko można wrzucić do przegródek odpowiednich i po prostu wyciągacie, gracie, nie? No.
Bardzo spoko. Mi się bardzo podobają karty, w sensie grafiki na nich i tutaj jest jedna z niewielu gier takich, że sobie siedzę i patrzę, bo są spoko, są też tematyczne, typu właśnie jak ja mam jakieś tam podszepty, no to na przykład ruszam twoim oddziałem, nie?
Mhm.
Czy jakiś ambush z zaskoczenia, jakiś atak z zaskoczenia i są mega spoko, nie?
Tak, tak.
Na przykład mam deszcz strzał i to działa tak, że za każdy mój oddział sąsiadujący ty tracisz jedno, no bo deszcz strzał z każdej strony, nie? No są mega, są tematyczne i to też pod klimat podchodzi, mi się to mega podoba. No te karty z promki, podejrzewam, że portal też to będzie miał, to już są mega w ogóle na wypasie, bo kurde holo i tak dalej, super, nie?
Tak.
Więc tutaj jeśli chodzi o wygląd, no to Mindclash jak zwykle na wysokim poziomie stoi. Klimatycznie też mi się to zgrywa, no bo walczymy między sobą, frakcje są, tak jak mówiliśmy, odczuwalnie różne i każdą się zagra trochę inaczej i to jest też spoko, nie?
Tak jest. Czytelność, jeśli chodzi o czytelność ikonek na kartach, jest bardzo dobrze to zrobione. Jedynie tam wątpliwości co do czytelności mapy, ale to tak naprawdę przy pierwszej rozgrywce trochę macie z tym problem. Potem jak już się wczujecie, to już nie ma to większego znaczenia, nie?
Mhm. No, głównie na tych kartach tam jest głównie tekst, nie? Chociaż nie, no dobierz kartę, jest tylko narysowane. No nieważne, w każdym razie fajne.
Znaczy gra jest zależna językowo, tak? Więc fajnie, że wyjdzie wersja polska, bo ona pozwoli Wam łatwiej wejść w ten tytuł, jeśli nie znacie tak dobrze angielskiego.
Tak jest. No i co, podsumowując, nie? Tak jak ja tak jak mówiłem na początku, trochę się z grą przeprosiłem, bo narzekałem po pierwszej partii, ale trzeba grom dawać szansę. Ostatnio grałem w taki tytuł, który za pierwszym razem mi się podobał, za drugim razem była padaczka, <laughs> nie powiem jaki. Natomiast tak, trzeba grać w gry przynajmniej dwa razy, żeby sobie jakąś tam opinię na nich wyrobić, a jeszcze więcej to jeszcze lepiej.
Tak. Ja generalnie nie przepadam za grami dwuosobowymi, bo wolę grać, miażdżyć więcej przeciwników niż tylko jednego.
Bo jeśli liczyć punkciki, to tu nie ma punkciki.
Dokładnie. Dodatkowo liczyć punkty, a tutaj liczenie do trzech to trochę nie jest mało dla mnie satysfakcjonujące. Wolę, jak liczby idą w setki. Natomiast przyjemnie mi się grało, nie powiem, jak ktoś mi zaproponuje kiedyś, żeby zagrać, to chętnie wytłumaczę i nawet zagram, ale tak, żeby miał sam wyciągać grę, to wyciągnę grę na więcej osób, zaproszę większą ekipę, nie?
Mhm.
Ale to jakby moje odczucia. Natomiast jeśli rzeczywiście lub macie dwie osoby w domu, w sensie wy macie na przykład żonę albo z kimś bardzo często gracie, to wyciągnięcie takiej dwuosobówki może być naprawdę bardzo przyjemnym doświadczeniem i może Wam się spodobać, nie?
Jest to fajny tytuł na swój target. Czyli jeżeli gracze szukają takich tytułów, no to się raczej od niego nie odbiją, dobrze spędzą ten czas. Oczywiście fajne jest to, że im lepiej grę znamy, tym większa będzie rywalizacja między nami, będzie to bardziej wyrównane wtedy. Więc no ja też od czasu do czasu chętnie zagram. Ja lubię te dwuosobówki, jestem w to cienki, co prawda, i rzadko wygrywam. Natomiast lubię też czasami właśnie tak się pobić nad planszą. Moim zdaniem ta gra spełnia rolę tego, czym zamierzała być. Z jednym takim właśnie dla mnie małym minusikiem, typu ta asymetria jest taka trochę naciągana. W sensie nie jest highly asymmetrical, jest po prostu asymmetrical, nie?
Za dużo ci obiecała asymetria.
Trochę mnie tak okłamali, natomiast mówię, podejrzewam, że i tak dla fanów tego typu gier jak najbardziej tytuł się sprawdzi i będzie to kolejny sukces Mindclashy.
Tyle, jeśli chodzi o leśne dziady kontra metalowe łby.
Dobra, dobra, ty jesteś leśnym dziadem na żywo, teraz się zamieniliśmy.
<laughs> Także tak wyglądał Ironwood od wydawnictwa Mindclash Games. Przypominamy, po polsku wyda to Portal Games. My bardzo dziękujemy wydawnictwu Mindclash. Thank you very much for the game. The great game, jak to Bartek mówił. Great success.
A w ogóle ciekaw jestem to, czy też macie tak odruchowo, że metalowi są źli, ci źli. Bo zawsze wiadomo, Władcy Pierścieni, no to Mordor jest zły, jakby w Dune tam Harkonneni i tak dalej, nie?
No.
A czy tutaj też masz wrażenie, że po prostu metalowi są źli, czy nie?
Ja lubię generalnie grać złymi, więc ja się w to wczułem.
Ciekawe, bo Władcy Pierścieni nigdy nie grałeś Mordorem.
<laughs> Tam jest Gandalf, wypraszam sobie.
<laughs> Dajcie znać w komentarzach, czy myślicie, że...
Ale Rebelią to kto gra, kurde, tymi lepszymi?
No rebelią ja zawsze, bo ja się lubię chować.
No właśnie.
W każdym razie dajcie znać, co myślicie, która frakcja jest tutaj tą złą, a może nie ma żadnej. Może tak naprawdę wszyscy są spoko.
Znaczy, dajcie znać, co myślicie w ogóle o tej grze, bo mówię, my jak mieliśmy pierwsze wrażenia i takie też mogą być wasze pierwsze wrażenia po obejrzeniu gry, że może wam się nie spodobać i nam też się nie podobało, ale każda kolejna partia powoduje, że ta gra coraz ciekawiej zaczyna wyglądać. No i zobaczymy, jestem też ciekawy, jak się ta gra w ogóle przyjmie w Polsce, nie?
Także czekamy na komentarze. Dziękujemy za oglądanie tego materiału. Zapraszamy oczywiście na rozgrywkę, jeżeli nie widzieliście. I widzimy się za tydzień.
Trzymajcie się i do zobaczenia.
Trzymajcie się, cześć.
Hej.